Czym żyje województwo podlaskie?
Gościem Radia Jard jest Łukasz Prokorym, marszałek województwa podlaskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Umowy na dofinansowanie projektów dotyczących kształcenia dualnego podpisane, dotacje z funduszy europejskich przyznane, więc wyjaśnijmy naszym słuchaczom, co to jest te kształcenie dualne i dlaczego warto dotować przedsięwzięcia z nim związane.
Kształcenie dualne to jest nowoczesne kształcenie naszych uczniów, które się odbywa w nowoczesnych zakładach pracy. Podpisaliśmy umowę na ponad 2,5 miliona złotych z Centrum Promocji Innowacji i Rozwoju oraz Zakładem Doskonalenia Zawodowego w Białymstoku. W ramach tych umów z tego kształcenia dualnego skorzysta około 200 uczniów i 24 nauczycieli. Jest to kształcenie, które jest również bardzo nowoczesne na Zachodzie, bo nie uczymy w szkole, nie uczymy w miejscu takim klasycznym do nauki, ale uczymy zawodu bezpośrednio w zakładzie pracy, w miejscu, gdzie ten zawód jest wykonywany na nowoczesnych sprzętach, w nowoczesnym miejscu. Bardzo ważne, jest to również bardzo ważny element rozwoju naszego województwa. Mamy to też w swojej strategii, rozwój kształcenia dualnego.
To znaczy tyle, że ten wymiar praktyczny jest ważniejszy od teorii?
Tak, kształcenie dualne właśnie łączy praktykę z teorią. Oba elementy są bardzo ważne, ale na pewno nauka zawodów praktycznych powinna się odbywać właśnie w zakładzie pracy, w miejscu, gdzie dane umiejętności można się wykorzystać i je spożytkować.
No to w jakiej niedalekiej może przyszłości będą w takim razie wprowadzane tego typu kształcenia? Jak to wygląda?
Tak, te kształcenia rozwijają się cały czas. Obecnie one są rozwijane w dwóch miejscach, ale mamy w naszych funduszach europejskich dla Podlaskiego wiele programów, z których nasze szkoły oraz w partnerstwie z firmami będą mogły korzystać z funduszy, żeby rozwijać to kształcenie dualne.
Niedawno spotkał się pan wraz z członkiem zarządu województwa podlaskiego Bogdanem Dyjukiem. Ten był naszym gościem przy okazji poprzedniej rozmowy w ramach cyklu Czym żyje województwo podlaskie z samorządowcami z powiatu augustowskiego. Czego dotyczyło to spotkanie i czy takie spotkania będą się także powtarzały w innych miejscach?
Tak, jako nowy zarząd województwa uznajemy samorządy, czyli gminy, powiaty za naszych partnerów. Chcemy się spotkać ze wszystkimi. Jest to kolejne już spotkanie. Pierwsze było w powiecie siemiatyckim, ostatnio było w powiecie augustowskim. Na tych spotkaniach rozmawiamy o problemach wójtów, burmistrzów, starostów, czyli szefów lokalnych małych ojczyzn. Mówimy także o naszej wizji rozwoju województwa. Słuchamy o potrzebach tych włodarzy i staramy się pokazywać, w jaki sposób możemy tym potrzebom sprostać. Jeżeli chodzi o powiat augustowski, to zdecydowanie największymi problemami były te związane z moratorium rządowym na zakaz wycinki i gospodarowania 20% drzew. No i problemy branży turystycznej, które są związane z zamknięciem granicy oraz ze strefą buforową. Mówiliśmy o naszych działaniach jako województwa, czyli tych związanych z promocją naszego regionu, z działaniami, które prowadzimy z Ministerstwem Sportu oraz z Polską Organizacją Turystyczną, czyli tymi wszystkimi, to, co obserwujemy ostatnio, tymi wszystkimi programami, które są nadawane właśnie z naszego regionu, z Białowieży, z Augustowa. Ostatnio również vlogerzy i blogerzy nagrywają filmy między innymi z Puszczy Augustowskiej, z kanału Augustowskiego. Mamy również pewne porozumienie z Ministerstwem Funduszy i Polityki Europejskiej dotyczące możliwości wsparcia naszych przedsiębiorców, ale te szczegóły jeszcze potrzebujemy kilka dni, aby móc o nich powiedzieć.
Wspomniał pan o tej promocji, a zastanawiam się, czy to jest tak, że ten sezon turystyczny tegoroczny jest jeszcze do uratowania, czy to jest raczej kwestia zachęcenia do tego, żeby jednak w przyszłym dopiero się na Podlasie wybrać.
Zdecydowanie chcemy ten sezon uratować. Szczęściem jest to, że ten sezon w naszym województwie nie jest tylko ograniczony do wakacji, czyli do lipca czy sierpnia. Również jesień w naszym regionie jest bardzo, bardzo ważna. Nasze działania mamy nakierowane jeszcze też i na wakacje, ale też w swoich działaniach zapraszamy turystów z całej Polski, aby odwiedzić nasze województwo na kilka dni, na weekend, na taki city break jesienią. Nasz region, czy to w okolicy Puszczy Białowieskiej, czy Mielnika, czy Sokólszczyzny, czy ziemi augustowsko-suwalskiej jest również bardzo fajny i bardzo piękny jako miejsce do odwiedzenia również jesienią.
I zapraszacie też mieszkańców i turystów na podlaskie kino plenerowe. W ilu i jakich miejscowościach czekają projekcje filmów?
Tak, jest to już kolejna edycja. Projekcje filmów odbędą się w 14 miejscowościach. Pierwsza edycja to było 7 miejscowości, teraz jest ich 2 razy więcej. Jest to dowód na świetną współpracę województwa właśnie z samorządami. Województwo za kwotę 120 tysięcy opłaca te zaplecze multimedialne. Gminy pokrywają koszty licencji filmów, które będą puszczane na pokazie w danej miejscowości. Jest to świetna okazja, aby spędzić wieczór wakacyjny właśnie na podwórku, oglądając kino. Filmy będą dla wszystkich, dla młodych, dla średnich, dla seniorów. Będą komedie, będą filmy romantyczne. Jestem przekonany, że każdy znajdzie coś dla siebie. Ostatnie kino będzie na początku września w Wiśnie. Dzisiaj zapraszamy na najbliższy pokaz, który odbędzie się w najbliższy piątek w Wysokim Mazowieckim.
Zapraszamy gorąco i przy okazji jeszcze pytanie, bo pan pewnie przyglądał się statystykom, jak wyglądały poprzednie edycje kina plenerowego. Dużo ludzi na to uczęszcza?
Tak, jest to bardzo, bardzo popularny sposób spędzania czasu. Ja również wybieram się na jeden z takich pokazów.
A do jakiej miejscowości?
Myślę, że będę na pewno też będę w Białymstoku, też wybieram się na ostatni pokaz do Wizny i też na pewno gdzieś postaram się jeszcze w międzyczasie przynajmniej w jednym miejscu być.
Czy w Białymstoku zostaniemy?
Wszystko jest w bardzo fajnym klimacie powietrza, podwórka, jest to też połączone z zabawą. Bardzo fajny sposób, aby obejrzeć kino w innym niż klasyczny sposób, czyli czy w kinie, czy w domu.
I przy okazji spotkać marszałka województwa podlaskiego. Skoro już jesteśmy przy tematach kulturalnych, niebawem także Podlaska Oktawa Kultur. Jak będzie wyglądała tegoroczna edycja?
Tak, rozpoczynamy 25 lipca, będzie ona trwała do 28 lipca. Zdecydowanie jeden z największych festiwali, jaki odbywa się w naszym regionie, pokazujący naszą lokalną twórczość, naszą lokalną kulturę, ale także pokazujemy zespoły z całego świata, nie tylko z całej Polski czy Europy, ale również z całego świata. Będą również takie wydarzenia jak potańcówka w Pitotece, będą wydarzenia na ulicy Młynowej. Wszystkie też koncerty będą transmitowane, więc jak ktoś nie może to przybyć do Białegostoku czy w inne miejsce, to może, bo jest na wakacjach na przykład, może to oglądać za pośrednictwem internetu.
Od dawna pan biega? Tak z ciekawości zapytam.
Tak, biegam najczęściej na siłowni. Bieganie co prawda nie jest moim ulubionym sportem, bardzo lubię chodzić na siłownię i w ramach tam pewnych interwałów biegam. Nie ukrywam, że pan wojewoda Jacek Brzozowski, który jest na pewno najbardziej znanym fanem biegania,
Wśród polityków tu lokalnych.
kilkukrotnie mnie zapraszał i zdarzyło mi się również z panem wojewodą pobiegać. Zapewne pan nawiązuje do mojego spotkania z mistrzem świata Adamem Kszczotem.
Tak jest.
Tak, na potrzeby jest to właśnie kolejne też nasze działanie jako województwa, które promujemy nasze podlaskie trasy biegowe. Tych tras mamy bardzo wiele, są one bardzo ciekawe, ponieważ biegną chociażby przez nasze parki krajobrazowe, przez Puszczę Knyszyńską, Augustowską czy przez Park Białowieski. Chcemy właśnie zachęcać też turystykę biegową, aby ci, którzy kochają bieganie, przyjeżdżali do naszego regionu i tutaj szukali nietypowych na pewno ścieżek, przez które można biec i poznać nasz region.
A dla amatorów biegania to generalnie województwo podlaskie jest chyba dość dobrym kierunkiem, choćby biorąc pod uwagę na przykład działania Fundacji Białystok Biega.
Tak, te wszystkie działania, które między innymi Fundacja Białystok Biega, ale też te nasze biegi, które mamy w naszym województwie, są takie klasyczne, jak na przykład bieg Białystok Biega, czy taki jakie się odbywają w innych miastach Polski, czy w ogóle w innych stolicach europejskich, ale bieg Ultra Bison, który jest przez Puszczę Knyszyńską, na pewno jest jedyny w swoim rodzaju, gdzie biegacze mogą pokonywać lasy i obserwując piękną podlaską przyrodę.
Do tego zachęcamy Państwa. Łukasz Prokorym, marszałek województwa podlaskiego, był moim i Państwa gościem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Czym żyje województwo podlaskie? Audycja powstaje we współpracy z Podlaskim Urzędem Marszałkowskim.